Siemano, siemano i z tej strony przeziębiano. Wczoraj, słuchajcie, wczoraj był chyba dzień szczytowy choroby. Po prostu masakra. Raz się wygląda tak, raz się wygląda tak, a ja dziś wyglądam tak. Właśnie tak się wygląda. W czapce za gorąco, bez czapki za chłodno. Masakra. Masakra i naprawdę ciężko pozbierać myśli, żeby coś sensownego powiedzieć dzisiaj. Ja nie wiem, czy ten film będzie miał w ogóle jakiś sens, bo mój łeb po prostu przypomina, nie wiem, jakąś dynię, która ma zaraz wybuchnąć. I przepraszam, jak opluję kamerę, po prostu nie, źle się czuję. Najzwyczajniej w świecie źle się czuję i <coughs> ogólnie powinienem leżeć w łóżku, co też za chwilę uczynię, ale że miałem dzisiaj zrobienia trochę obowiązków i trochę rzeczy, których nie mogę zbytnio odkładać, to musiałem się ruszyć. Natomiast leżenie w łóżku jest tak samo męczące jak chodzenie. Stwierdzam fakt, że siedzenie w domu <clears throat> w zamkniętych ścianach, ja nie dam rady, ja nie umiem leżeć długo, wiecie, ja nie umiem leżeć. Nie, ja dostaję białej gorączki. Nie dość, że mam zwykłą gorączkę, to dostaję też białej gorączki, jak za długo leżę. I ja muszę się ruszać. Na po domu nie ma jak chodzić, więc z jednej strony ciężko cokolwiek zrobić, a z drugiej strony ciężko siedzieć w domu. Męcząca jest choroba w ogóle. Wszystko źle. <laughs> Wszystko na nie. Wszystko na nie, ale dobra, spróbujemy poskładać myśli. Co ja w ogóle robiłem? No wczoraj, kurde, leżałem, nie? Dzisiaj powinienem też leżeć i za chwilę pewnie to zrobię. Ale zanim to nagrałem, co teraz nagrywam, to zdążyłem, słuchajcie, wymienić w Octavii opony. Mamy już letnie nóweczki, wyważone. Także czy będę zadowolony z nich, nie wiem. <coughs> Za dużo nie przejeździłem. Jeszcze raz przepraszam za ten głos i za kaszel, i za katar, i za uj wie co jeszcze. Co mnie tutaj teraz podczas tego nagrania spotka. Mam nadzieję, że nie wilk strający. Więc nie wiem, czy będę zadowolony, czy nie. W każdym razie nówki mam. Mam też zmieniony pasek taki gumowy, ja nie wiem, on nie wiem, czy on jest przy rozrządzie, czy on nie jest przy rozrządzie, to się tak nazywa. On nie jest drogi, on kosztował około <clears throat> 50 zł. Pasek na nowy. Rolki są dobre, ale to nie wiem, czy to jest rozrząd, to nie jest chyba rozrząd. Nie wiem, co to w ogóle, nie wiem, do czego to jest w ogóle. Bo chyba w Octavii są dwa paski, nie? Znaczy zmieniłem ten zapobiegawczo, powiedzmy sobie. Więc tak jak mówiłem, szykujemy sobie skodzinkę. Pokrowców nowych nie zakładam, żeby zmienić stylówę w środku, dopóki nie wymienię oleju i dopóki prawdopodobnie nie uda mi się zrobić Tej podsufitki, która mnie tak denerwuje, że ona tam z tyłu ten tak wisi sobie, jak firanka, jak stara zasłona. Taki balon się zrobił. Oczywiście tam w środku jest powietrze, nie woda, nic tam nie ma, nie? No ale strasznie nie lubię tego wyglądu w środku, więc ten cały styl w środku dopiero będę zmieniał wtedy, kiedy prawdopodobnie kiedy uda mi się z tą podsufitką coś zrobić. <coughs> A jeżeli się nie uda z tą podsufitką nic zrobić, no <coughs> to trudno. Wypluję płuca zaraz. Wypluję płuca, słuchajcie, jak wypluję płuca na tym filmie, to powiedzcie mi, gdzie one leżą. No, tak to właśnie wygląda. I tak, słuchajcie, mija dzień. Zajrzałem na szkolną, oczywiście dla tych, którzy <clears throat> są też zainteresowani innym tematem pani Gawinowej. Pani Gawinowa się połamała cała, bo podczas lajta, słuchajcie, no to też jest, ktoś powiedział, że Gawinowa powinna się spiknąć z Kononem. O Jezu, to był duet, oni by się tam pozabijali. Prawdopodobnie. <clears throat> Pani Gawinowa podczas lajta odwiedziła policja panią Gawinową podczas lajta i pani Gawinowa zaczęła uciekać przez balkon, a że z balkon miał <coughs> balkon wysoki, wysoki barter bodajże, czy jakoś tak, no to tak skacząc niefortunnie po pijaku oczywiście, bo pani Gawinowa za kołnierz nie wylewa, no się połamała. No cóż, można i w ten sposób sławę zdobywać. A zdobywa sławę, wierzcie mi lub nie. No, <laughs> zaraz powiem, zapomniał wujek się był. Tak, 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 wiem, pamiętam, ja wszystko pamiętam. Wy myślicie, że ja czegoś nie pamiętam? Ja wszystko pamiętam, doskonale. Doskonale wszystko pamiętam. I dzięki temu mogę nadal chodzić w trzeźwości. O, tak to działa. A przejdźmy teraz do szkolnej i na szkolnej pojawiły się trzy filmy i tak naprawdę powiem wam, ja to ponotowałem, ale ja nie wiem, czy ja mam głowę do tego, żeby to rozkminiać teraz. No filmy zaczynają się od tego, że kurde, no... <clears throat> Od tego, że panowie chcą przykładać sobie ucho gdziekolwiek, do czegokolwiek. Zależy, gdzie ucho przyłożyć i gdzieś tam te ucho swoje przykładają. Nie wiem po co i na co miało być te zdanie wypowiedziane, co słychać tam, gdzie ucho przyłożyć i tak dalej. Więc przykładali to swoje ucho, ale zaczęli przykładać te ucho jak zwykle, a właściwie oko, no do czego innego, jak nie do listów i do paczek. No i w tych listach, no słuchajcie, no cóż, ale to będzie krótki film. Ja zmieszczę się w ósemce. <clears throat> I w tych listach oczywiście jakiś niby fake od niby że Geremka, który jest pierdełko, ale Konon oczywiście uwierzył, że to jest od Geremka i tak dalej. No jak to z Kononem bywa. Oczywiście kolejny list rodzinny. Rodzinny z Skurcze z Wejherowa, gdzie Konon już dokładnie wie, że to jest wkręcanie, on się już na to nie nabiera, już to nawet nie jest śmieszne, on tam się odnosi. <coughs> Jedyne co, to słuchajcie, to pobudza jego wyobraźnię i jego wspomnienia z lat maleńkości i tam trochę opowiada o swojej rodzinie, jak to było z rybami, jak to było tam z Bogusiem i tak dalej. Natomiast już ewidentnie nie nabiera się na te listy rzekomo rodzinne. <clears throat> Co jeszcze zauważyłem? No, pojawiła się paczka, no i <clears throat> pojawiła się Aronowa trauma. Panie Jacku, pan się nie boi. Panie Jacku, szczur nie ugryzie, a żywy raczej nie wyskoczy, bo no, takiej podróży żaden szczur by nie przeżył. Raczej po drugie, nikt by nie wysyłał zwierzęcia żywego w taki sposób, bo to za to jest pierdelek, żeby w taki sposób transportować zwierzęta, po to tylko, żeby mieć ubaw. Więc, a ja monetę znalazłem. A widzicie, jaki jestem sprytny? Kurna, na oko. Bez kitu. 5 groszy. 5 groszy. Uff, na szczęście. No i oczywiście ogromna trauma Jackowa-Aronowa związana z otwieraniem paczki, a w paczce były perfumy włożone w sierść. Może to była sierść ze szczura. Oczywiście w takim futerku były perfumy, to było specjalnie zapakowane, no wyglądało jak szara sierść. Jacek przerażony, ale może w końcu tą swoją traumę przełamie. Co jeszcze zauważyłem istotnego? No to, że mleczko wchodzi z powrotem do gardełka, aż miło, aż miło. Nie ma wody, mleczko wchodzi. No podejrzewam, że tak jak ktoś mi napisał, że poza kamerami, jak Konon jest sam, to te mleczko wchodziło od razu, jak tylko wrócił ze szpitala. No i też tak, słuchajcie, myślę, że tak było. Przyznaję rację, więc te lanie wody w dosłownym i przenośnym znaczeniu, olaniu wody zamiast mleka na filmach, no to niestety kiepsko wyszło. Czy to miało być na celu próba odciągnięcia Konona od mleka, odessania go od mleka? Nie wiem, czy to miało być na pokaz, też nie wiem. Co miało to w ogóle być na celu, to pokazywanie, że leje się mu tam napój czy wodę i tak dalej zamiast mleka. A Konon i tak te mleko potem już na kolejnych filmach, czyli na tych trzech ostatnich, Już popija. Nie mam pojęcia, w każdym razie była to próba nieskuteczna. Od cycka mlekowego Konona oderwać się nie da. Choćby tam padał na nos, choćby nie chodził, to i tak on powie, że to przez lekarstwa, a nie przez to, że spożywa mleko. No i jak tu, słuchajcie, z takim człowiekiem współpracować, który <coughs> ewidentnie nie chce się poddać jakimkolwiek rygorom dotyczących czy to spożywania mleka, czy to spożywania cukru lub też innych produktów. Jest to niemożliwe. Ja już wielokrotnie mówiłem, jest to niemożliwe i jeżeli ktoś sądzi, że jest to możliwe w jakikolwiek sposób, no to chyba, że Konona się faktycznie zamknie w jakimś pierdelku, gdzie będzie dostawał do jedzenia i do picia to, co mu przyniosą. No i będzie musiał z tego korzystać, czy chce, czy nie chce. Tak to, słuchajcie, wygląda. I nic więcej z tych filmów nie wyniosłem. Paczka, listy, listy, paczka. I wsio. I wszystko. Ale mnie, słuchajcie, i tutaj się najbardziej nad tym skupię, chociaż nie wiem, czy będę to mocno rozwijał, czy też nie, bo zaraz tutaj zostanę posądzony o znowu jakieś strony, nie strony, ale ja też czytam wasze komentarze i przeczytałem jeden komentarz i dało mi to do myślenia, bo jeden z waszych komentarzy sugerował to, że rzekomo w jakiś sposób Rudy miałby się pozbyć Konona, czyli zamknąć kanał. Ktoś mi tam napisał, już nie pamiętam niku, ale mniej więcej to z tego wychodziło, z tego jego wpisu, że prawdopodobnie miałoby dojść do tego, że Rudy by zamknął kanał przez to, żeby tak to wszystko sytuację ustawić, żeby Konona zamknąć w DPS-ie i no i wtedy, jak to się mówi, Rudy miałby spokój, no bo miałby wytłumaczenie, że Konona zamknęli do DPS-u bez jego udziału. I trochę mi to, słuchajcie, ten wpis namieszał w głowie. A wiecie, dlaczego mi namieszał w głowie? A prosta jest to przyczyna tego mieszania. Bo ja tak sobie, słuchajcie, pomyślałem. No bo teraz jest ta afera straszna szpitalowa i tak dalej, bla, bla, bla. Już nie pierwszy, nie ostatni raz będzie Konon w szpitalu i to tam wszyscy o tym wiemy. Wiemy też, jest, jak jest, tak jest i nikt tego nie zmieni, choćby tam się 50 razy na filmach pocił i wygłaszał swoje mowy, ani ja tego nie zmienię, tego co tam jest, ani nikt inny tego nie zmieni. Ale przez tą aferę i przez ten nacisk straszny jednej ze stron na ten DPS strasznie, że na DPS i do DPS-u i przez ten wpis, słuchajcie, ja sobie tak pomyślałem, że z kolei jak teraz, przykładowo, teoretycznie mówiąc, tylko teoretycznie, pamiętajcie, ja tutaj ani nie gładzę jednej strony, ani nie gładzę drugiej strony, naprawdę obserwuję to bacznie i wyciągam tylko jakieś wnioski, bądź też przemyślenia. Kto Niektórzy biorą to kompletnie błędnie, no ale trudno. Każdy widzi to, co chce widzieć, pamiętajcie o tym. I tego nikt nie zmieni. Każdy chce widzieć to, co chce, widzi to, co chce widzieć, a nie, czasami nie tak, jak jest w rzeczywistości. Więc przyszła mi taka myśl do głowy, skoro teraz jest ta nagonka, żeby tego Konona zamknąć do DPS-u, żeby Rudy zamknął kanał i w ogóle nie, i tak naprawdę do tego się dąży, to podejrzewam, i to są tylko moje przypuszczenia, i przemyślcie to sobie, bo to ciekawa może być później historia. To podejrzewam, że słuchajcie, że w momencie, kiedy na przykład stałaby się ta historia, którą opisał mi jeden z widzów, że zamknęliby Konona do DPS-a, tak powiedzmy, że dzięki Sradkowi, który oczywiście by się wyparł, że to nie jego wina, ale Konon by był zamknięty do DPS-u i Sradek w jakiś tam sposób by się od tego uwolnił, no bo jednak te zobowiązanie wobec ten obsługi, powiedzmy, może nie opiekuństwa, ale obsługi Konona będą coraz większe. I w momencie, kiedy Konon by został zamknięty do DPS-u, czyli uzyskaliby ci panowie, którzy strasznie stawiają napór na to, żeby Konona zamknąć do DPS-u i ten Konon zostałby zamknięty w DPS-ie, przez co Sradek oczywiście zamknąłby może kanał, może by tam, nie wiem, no co by zrobił, może by tam sam się pojawił, usiadł w domku drewnianym, nieważne, rozumiecie? Konona zamykają w DPS-ie, wiecie co podejrzewam? Że wylałby się wtedy z tej strony, która tak dążyła do tego, żeby zamknąć Konona do DPS-u, wylałby się z kolei straszny, ogromny hejt, że dlaczego zostawiłeś Konona i pozwoliłeś iść mu do DPS-u i tak dalej. I Rudy znowu by dostał, jak to się mówi, po łbie. No tak to rozkminiam. Myślę, że to nie skończyłoby się na tym, że aha, zamykają Konona DPS-u, hurra, dobra, koniec tematu, ciach, dobra, świętujemy, otwieramy szampana, wygraliśmy. Mówię o tej stronie, która strasznie dąży do tego, żeby Konona zamknąć. Myślę, że tak by nie było. Myślę, żeby był z kolei w drugą stronę hejt, w związku z tym, że jak to Rudy zostawił Konona do DPS-u, no i jak to teraz, no, a miał się opiekować, a się nie opiekuje. Tak podejrzewam. Ja, pamiętajcie, ja mogę się mylić. Ja mogę się mylić i moje obserwacje mogą być mylne, ale tak zastanówcie się, czy tak przypadkiem by nie było. Być może Być może będzie okazja to sprawdzić, bo nie wiadomo, jak to będzie na kanale Mlecznego. I kiedy na przykład faktycznie przez Rudego zamknął Konona w DPS-ie, a Rudy w tym momencie się uwolni od Konona i od obowiązków, czy przypadkiem nie będzie wtedy ten cały hejt tak jakby nie odwróci się o 180 stopni, że to nie chodziło wcale o zamknięcie do DPS-u, bo tak mi przez głowę to przeszło. Czy to tak naprawdę chodzi koniecznie o ten DPS? Czy to tak naprawdę chodzi koniecznie o tego Konona? Musicie się sami zastanowić, czy to na pewno chodzi o DPS i czy na pewno chodzi o Konona, żeby było mu lepiej. Czy to nie chodzi o coś zupełnie innego? Zastanówcie się sobie i odpowiedzcie na to pytanie, czy faktycznie to chodzi o dobro Krzysztofa i o ten <coughs> DPS, <coughs> czy tam wchodzi w grę zupełnie coś innego, o czym pewnie każdy z was może się domyślać, nie? Ja też się nad tym zastanawiam, no ale czas pokaże, słuchajcie, to wszystko zobaczymy. W każdym razie ja nie mam domku i domku drewnianego, kononowego mieć nie będę i nawet go nie chcę i cieszę się, że się z tego wszystkiego w jakiś tam sposób w odpowiednim momencie odsunąłem dzięki tej osobie, która jest teraz coraz gorzej, coraz gorzej ma i coraz gorzej będzie miała. No niestety, bo obowiązków przybywa, a czasu nie przybywa, czasu ma się tyle samo, obowiązków przybywa, wyświetlenia nie są już takie fajne, powiem tak, bo powiedziałbym, użył innego słowa, jak kiedyś. No i sam jestem ciekaw rozwoju tej sytuacji, jak to wyglądać będzie dalej. Będziemy obserwować, będziemy komentować. I to tyle, słuchajcie, ode mnie. Miłej wam chyba życzę miłego weekendu. Ja nie wiem, czy ja się jutro odezwę, ja nie wiem. Ja muszę do poniedziałku wyglądać jak człowiek, a ja wyglądam jakbym miał zaraz skonać. Motoryka siadła, kurna. Jak idę pod taką górkę, to teraz ją widzę. To myślę, że nie dojdę do niej, <laughs> kurde, do samego szczytu. <coughs> Masakra. Masakra, ale dobra. Wykurujemy się i będzie wszystko dobrze. Trzeba po prostu jakoś, nie wiem, odpocząć w jakiś sposób, nie? Pozdrawiam was serdecznie, a jednak 7, 18 minut wystukałem, wygadałem. I tyle ze mnie.